Anonki, słuchajcie, co się ostatnio odjebało. Przeglądam sobie ogłoszenia pracy i nagle patrzę, a tam McDonald's. Najpierw się śmieję, ale czytam dalej, że to praca w dynamicznie rozwijającej się firmie z perspektywami, adekwatne wynagrodzenie, przyjemne środowisko i jeszcze do tego zajebiste ścieżki rozwoju. Pomyślałem sobie, że w sumie to niczego innego ze swoimi kwalifikacjami nie dostanę, no i może warto się zgłosić. Poprosiłem kumpla Patryka, żeby zrobił mi CV do McDonalda, bo było w wymaganiach, a ja nawet nie wiedziałem, co to jest. Patryk mówi, że mordo, nie takie rzeczy się robiło i że mi wyśle za godzinkę. Równo po godzince dostałem maila od Patryka, ściągnąłem plik, wysyłam gdzie trzeba. Następnego dnia dzwoni do mnie jakaś babeczka i serdecznie mi gratuluje dostania się do drugiego etapu rekrutacji. Czułem się dobrze, bo chyba pierwszy raz się gdzieś dostałem. Nie mogłem wymyślić, skąd ona wie cokolwiek o moim doświadczeniu, które nie istniało, ale w sumie co to za różnica. Na miejscu pani Dorota zaprosiła mnie do swojego gabinetu, przegląda jakiś papierek, no chyba to moje CV i mówi, że bardzo się cieszy, że w końcu ktoś zgłasza się na stanowisko menedżera nowo powstałego lokalu. Trochę się zawstydziłem i mówię, że ja to raczej na jakieś niższe stanowisko, solenie frytek albo może składanie bułek. A ona się zaczęła śmiać i mówi zalotnym głosem, że ach, panie Anonie, bardzo pan jest zabawny, ale przejdźmy do rzeczy. Nie wiedziałem zupełnie, co się dzieje, a ona zaczyna wymieniać studia z zarządzania na Harvardzie, wieloletnie doświadczenie w branży gastronomicznej. W zasadzie nie ma co rozmawiać, zaczyna pan pracę od jutra, a dokumenty to jakoś przy okazji. Patryk, ty skurwielu. Najpierw mi się wydawało, że to wszystko mnie przerasta, wracam do domu grać w StarCrafta, ale w końcu uznałem, że chuj, carpe diem. Może być całkiem zabawnie i już nieco bardziej elokwentnym głosem powiedziałem pani Dorotce, że może na mnie liczyć. Następnego dnia wstałem o 7:00, założyłem garniak jeszcze od studniówki i zaczesałem włosy na żel, do tyłu jak Gordon Gekko ze znanego filmu o biznesie Wall Street, bo w końcu jak mam być menedżerem, to chyba muszę wyglądać jak menedżer. Wziąłem taki rozpierdziany neseser od starego, wsadziłem kalkulator, notatnik, kilka długopisów, psikłem jeszcze bosem pod pachę i byłem gotowy do wyjścia. Punkt 8, zjawiam się pod McDonaldem, którym miałem zarządzać. Chwilę podziwiałem z wielką dumą lokal od zewnątrz, a następnie zbiłem pionę z tym takim plastikowym klaunem pedofilem i wszedłem do środka. Wszyscy pracownicy stali w środku równo i czekali tylko na mnie. Powiedzieli: dzień dobry, panie Anonie, bardzo nam wszystkim miło pana poznać, oczywiście jesteśmy do pańskiej dyspozycji. Po czym wszyscy ukłonili się jednocześnie. W tym momencie pojąłem słowa Francisa Underwooda o wyższości władzy nad pieniędzmi. Po tym jak wszyscy pracownicy przedstawili mi się, zapowiedziałem, że będziemy teraz wdrażać nowatorski system zarządzania KNUT, który poznałem na Harvardzie XD. Jeden z moich poddanych, Arek, powiedział, że przecież McDonald's to franczyza, tu nie ma miejsca na żadne nowatorstwo. Nie miałem pojęcia, co to jest franczyza, więc pokazowo wypierdoliłem Arka na zbity ryj i powiedziałem, że tak skończy każdy cwaniak, który zakwestionuje harwardzki system zarządzania i moje rozkazy. Tak, panie, odpowiedzieli wszyscy.
Jeśli wiedziałem coś o zarządzaniu, to właśnie to, że trzeba wszystkich trzymać krótko, wzbudzać niepewność i strach o swój los. Chwilę później kazałem wszystkim rozejść się na stanowiska i rozpocząć pracę i sam swoją również rozpocząłem. Najpierw wziąłem się za stanowisko z frytkami i mówię, że to chyba nie jest normalne, że jak ktoś zamawia frytki powiększone, to wcale nie dostaje frytek powiększonych, tylko dostaje więcej normalnych frytek. Od razu kazałem zmienić w menu frytki powiększone na więcej frytek, a małe frytki na mniej frytek. Klient chyba musi wiedzieć, co kupuje. Minęła zaledwie godzina, a mój lokal już był bardziej przyjazny klientom. Potem zabrałem się za usuwanie z oferty wszystkich zbędnych produktów. Najpierw wykreśliłem jabłka, bo to jest restauracja, a nie jakiś kurwa bazar. Potem sałatki, bo tego nikt nie je. A nawet jak jakiś gej to je, to przynajmniej nie będzie już przychodził, a na końcu krople Beskidu, bo smakuje gównem. To były zmiany głównie wizerunkowe, po których przyszedł czas na zwiększenie obrotów w moim lokalu. Zwiększenie obrotów w McDonaldzie to bułka z masłem i nie rozumiem, czemu żaden inny menedżer na to jeszcze nie wpadł. Wystarczy dodawać te gówniane zabaweczki nie do jednego Happy Meala, ale do dwóch. Przecież wiadomo, że każdy jeden bachor musi koniecznie dostać tę zabaweczkę. Zgadnijcie, co zrobi rodzic, który ma do wyboru stratę dziecka albo kupienie dwóch Happy Mealów zamiast jednego. Zresztą później okazało się, że wskutek tej zmiany obroty faktycznie wzrosły o ponad 50%. Tak naprawdę jedyne, co zostało mi do poprawienia, to produktywność pracowników, ale to też było banalne. Podchodziłem do każdego pracownika po kolei i mówiłem szybciej, a jak nadal produktywność nie była na zadowalającym poziomie, to mówiłem no szybciej. Wierzcie lub nie, ale to doskonale działało. Po jakimś czasie zdecydowałem się na pewną automatyzację i komendę szybciej puszczałem z nagrania przez głośniki. Wszystko zapierdalało jak w zegarku i dostawałem kolejne gratulacje i podwyżki od pani Doroty. Oferta była spójna i dopracowana. Model biznesowy dopięty na ostatni guzik, a pracownicy zmotywowani jak nigdzie indziej. Uznałem, że to dobry moment, aby się trochę zabawić. Czasem podchodziłem do pani Basi i mówiłem, że teraz ja przez chwilę poobsługuję drive-thru. Jak ktoś zaczynał składać zamówienie przez to takie radyjko, to mówiłem spierdalaj i śmialiśmy się razem z panią Basią, machając przez okienko do Januszy odjeżdżających z piskiem opon. Czasem odpowiadałem dupa i wtedy śmialiśmy się jeszcze bardziej. Innym razem kodowałem maszyny do składania zamówień tak, że dwie osoby dostawały ten sam numerek i potem patrzyłem, jak dwa Janusze biją się o powiększonego wieśmaka. Generalnie działo się jeszcze wiele rzeczy. Może nawet kiedyś opowiem wam, jak wykupiłem koncesję na alkohol, albo jak wpadłem na pomysł założenia McAnons, ale na razie przyznam tylko, że z przyjemnym środowiskiem i zajebistymi ścieżkami rozwoju to wcale nie żartowałem.